Mitologia grecka w mniej niż minutę. Zeus ma brodę i wąsy niczym dziewczyna w ostatniej ławce oraz strzela piorunami niczym Polak strzela małpki pod żabką. Herkules jest tak silny jak twój stary w 1995 roku przed spotkaniem twojej matki. A jego siła jest tak duża, że byłby w stanie podnieść nawet Kononowicza. No, może nie aż tak. Antena, nie, Atena. Bogini wojny. Jej jedyną miłością jest włócznia, gotowa w każdej chwili ruszyć do akcji, niczym ochroniarz w Tesco, który zobaczy bezdomnego kradnącego kajzerkę, żeby nie umrzeć z głodu. Prometeusz. Zamiast bawić się z boginiami na Olimpie, woli bawić się gliną, niczym dziecko z autyzmem. Ulepił ludzi z gliny, żeby mogli smażyć łeb, oglądając TikToki i reelsy. Afrodyta, bogini piękności i miłości. Piękna niczym kumpel po pięciu browarach. Hefajstos jest tak pracowity jak ksiądz kradnący pieniądze na kolędzie. Gdy każdy na Olimpie romansował, nasz gigaczad Hefajstos kuł zbroję niczym bober kłodę drewna. Hades, władca piekieł. Jego intencje są tak dobre jak intencje psycholog ze szkoły, a jego radość jest tak duża jak ilość pieniędzy, jakie masz na koncie. Cały materiał na moim YouTube. Rudy Filozof.